Kolczykowanie. Kolczykowanie, inaczej piercing, oznacza z angielskiego kolczykowanie lub przekłuwanie. Jest to sposób na ozdobienie ciała poprzez przekłucie na przykład nosa, warg, uszu albo miejsc intymnych. Kolczykowanie jest znane od wielu lat, tak samo jak tatuaże. Kolczykowanie świadczyło też o przynależności do kasty ludności. Rzymianie wykorzystywali kolczykowanie do oznaczenia przestępców i kryminalistów. W Europie moda na kolczykowanie pojawiła się w czasach elżbietańskich, najczęściej w gronie marynarzy. Chrześcijanie negowali kolczykowanie, traktując je jako rytuał pogański, demoniczny. A Kościół w trzynastym wieku wydał zakaz kolczykowania ciała. Po wprowadzeniu zakazu uszy i inne części ciała kolczykowali sobie tylko złodzieje i osoby z niższych warstw społecznych. Zabieg przekłuwania uszu powinien odbywać się przy pomocy igły iniekcyjnej. Z medycznego punktu widzenia przekłuwanie ciała jest okaleczeniem, które staje się otwartą raną, miejscem infekcji i potrzebuje dłuższego czasu na wygojenie, jeśli nie ma powikłań. Wskazane jest, aby po przekłuciu ograniczyć spożycie kofeiny, alkoholu. Nie jest też zalecane stosowanie leków rozrzedzających krew. Przy każdym przekłuciu ciała, nawet dokonane sterylnie, to istnieje ryzyko zachorowania na W Z W typu B i C, jest to rodzaj zakażenia wątroby, i zakażenie wirusem H I V czy gronkowcem. Przeciwwskazaniami do przekłuwania ciała jest na przykład cukrzyca, nawet ta ukryta, zaburzenie krzepliwości krwi, wewnętrzne stany zapalne. Bez względu na to, czy będzie to oferta tanio i dobrze, czy oferta profesjonalnego studia, to dokonująca osoba zabiegu przekłuwania, na przykład uszu, nie wie, w jakim miejscu przekłuwa ucho. Są zakłady, gdzie osoba przekłuwająca ucho posługuje się urządzeniem do wykrywania punktów akupunkturowych na uchu i z reguły wybiera wtedy miejsca neutralne akupunkturowo, co wcale nie oznacza, że to jest dobre miejsce.
Po przekłuciu ucha, na przy-, nawet w miejscu neutralnym akupunkturowo, istnieje tak zwana strefa wpływu i wiszący kolczyk drażni swoim ciężarem i promieniowaniem materii kształtu oraz różnicą termiczną przyległy punkt akupunkturowy, którym może być na przykład nerka. Zaburzenia tego organu mogą rzutować na metabolizm organizmu, toksyczność krwi, podwyższoną kreatyninę. A co się stanie, jeżeli przekłucie ucha do kolczyka zostanie wybrane na chybił trafił? Wtedy uszkodzony punkt akupunkturowy będzie rzutował przez całe życie tej osoby, poczynając od dziecka, na jego zaburzenia metaboliczne. Będzie się wtedy mówiło, ona jest słabego zdrowia, ona ma alergię i tak dalej. A co mówi Pismo Święte o kolczykowaniu? W Piśmie Świętym jest informacja o tym, że właściciele niewolników kolczykowali swoich e, pracowników poprzez kolczyk w uchu lub nosie, aby nie uciekali od właściciela. Nawet jeśli udało się uciec e, kolczyk, e, usunąć kolczyk niewolnikowi, to pozostawał ślad i wiedziano, że to był zbiegły niewolnik. Dla pewniejszego oznakowania niewolnika zaczęto stosować tatuaż. A teraz dlaczego Greczynki miały duże oczy? Otóż Greczynki z wyższego rodu miały swoich akupunkturzystów, którzy na ich uchu odnajdowali punkt akupunkturowy oczu. Przebijano go i zakładano kolczyki w kształcie koła. Wiszące kolczyki drażniły punkt akupunkturowy oczu i to powodowało ich powiększenie. Tak jak wspomniałem w poprzednim nagraniu i teraz mówię, tatuowanie, kolczykowanie jest grzechem niszczącym świątynię Ducha Świętego. U podłoża tego niszczenia jest demon, który pragnie zniszczenia duszy i ciała, aby nie mógł być człowiek szczęśliwy tu na tej ziemi i w wieczności. Egzorcyzmujcie się, dzieci, bo same nie wiecie, że jesteście opętane, mówi Najświętsza Maryja Panna. Tak jak już mówiłem, idźcie do spowiedzi, przeproście Boga za to, że ulegliście opętaniu, odmawiajcie egzorcyzm, proście Najświętszą Maryję Pannę o wspomożenie w uwolnieniu od demona. Wyjmijcie z ciała symbole diabelskie, a życie wasze się odmieni, jeżeli pójdziecie drogą dziesięciu przykazań.
Matko Boża, współodkupicielko i pośredniczko wszelkich łask, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, aby zetrzeć głowę szatana, prosimy Cię pokornie, rozkaż hufcom niebieskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie strąciły do piekła. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. A zatem, droga siostro i bracie, módlcie się, aby odmienić wasze życie doczesne, a jednocześnie wymodlić sobie życie wieczne. Żniwacz.